Debata tradycyjnie podzielona była na cztery rundy. W pierwszej kandydaci odpowiadali na pytania prowadzącego. Druga runda polegała na wzajemnych pytaniach kandydatów. Kolejny etap debaty składał się z 10 pytań prowadzącego do każdego z gości. Podczas dyskusji poruszano najbardziej problematyczne zagadnienia, takie jak sytuacja w rolnictwie.
Będziemy się starać przede wszystkim wyeliminować na przykład zakup zbóż lub innych rzeczy, które w tym momencie kupujemy, a które możemy sami produkować. I druga sprawa, zmniejszyć drogę od wyprodukowania tego płodu rolnego do sprzedaży.
Adam Urbański z Konfederacji zarzucił Małgorzacie Janysce, że w czasie rządów PO-PSL z Polski wyjechało tysiące młodych ludzi. Zastanawiano się, w jaki sposób zmobilizować rodaków do powrotu do kraju.
W Europie były zarobki wyższe i to było absolutnie dla wielu z nich logiczne, że wyjeżdżają, żeby mieć pracę lepiej płatną. Natomiast w tej chwili bilans wyjazdów nie jest wcale lepszy.
Poseł Janyska stwierdziła, że w tej chwili młodzi nie są zainteresowani powrotem, ponieważ nie ma dla nich odpowiednich warunków. W trakcie debaty poruszano też kwestie komunikacyjne oraz te dotyczące przedsiębiorczości.
Wszyscy, którzy tutaj siedzimy, niezależnie od tego, z jakiej partii politycznej jesteśmy, jaki komitet reprezentujemy, powinniśmy do tego dążyć, żeby do Piły chciało się przyjeżdżać na studia, do pracy, żeby zakładać firmę.
Krzysztofowi Czarneckiemu z Prawa i Sprawiedliwości oponenci zarzucali niezrealizowanie wielu obietnic, np. brak drogi ekspresowej S11.
Program Prawa i Sprawiedliwości przewiduje bardzo duże nakłady. Zresztą Państwo już widzicie, na drogi samorządowe środki finansowe idą. Budowa dróg szybkiego ruchu S10, S11 jest zapisane w programie wyborczym Prawa i Sprawiedliwości.
Z kolei Krzysztof Czarnecki zapytał Krzysztofa Paszyka z PSL, czy jego partia poprze programy społeczne Prawa i Sprawiedliwości.
Dla nas rzeczą naturalną było, kiedy Prawo i Sprawiedliwość zaproponowało program Rodzina 500+, żeby ten program poprzeć. Jak pan dobrze pamięta, poparliśmy w całości bez wyjątku jako jedyny klub opozycyjny program Rodzina 500+, a więc nie ma, myślę, wątpliwości.
Spotkanie jak zwykle zakończyła czwarta runda. W tym etapie kandydaci dostali 2 minuty na to, aby przekonać do siebie wyborców. Przypomnijmy, wybory parlamentarne odbędą się w niedzielę 13 października.